Dzień dobry, aspirant Kawalec Michał, Komenda Miejska Policji we Wrocławiu. Witam na kolejnym szkoleniu dotyczącym bezpieczeństwa osób starszych. Jest to odcinek podsumowujący e, wszystkie pozostałe nasze spotkania. Będziemy rozmawiali, będziemy mówili na temat e, bezpieczeństwa seniorów ogólnie w internecie, bezpieczeństwa e, osobistego. Emocje jest to bardzo ważny wskaźnik, czynnik wpływający na skuteczność oszustw. Tak oszust dobiera swoją legendę, historię, aby senior cały czas żył w niepewności, e, był przestraszony, ale też nie ma możliwości e, dowiedzenia się, skonfrontowania tej informacji, ponieważ często oszust mówi, że osoby, które mm, są w rodzinie, które mieszkają obok seniora, e, pracownik banku, gdzie senior się udaje często po pieniądze, są w zmowie e, w grupie przestępczej, a telefony są na podsłuchu. I tak naprawdę senior nie ma takiej możliwości, boi się gdziekolwiek wyjść z domu, boi się zadzwonić, dopytać się, upewnić, czy dana historia jest prawdziwa. I tak naprawdę senior pozostaje samemu sobie w swoich myślach. Kolejnym czynnikiem, który ma naprawdę duże znaczenie, jest to presja czasu. Wszystkie te historie, wszystkie te legendy mają wspólny mianownik, że odbywają się w danej chwili, w danym momencie teraz, nie jutro, nie pojutrze, tylko dzisiaj. Tak naprawdę senior nie ma możliwości ponownie, żeby się zastanowić, przemyśleć daną sytuację, zastanowić się, czy faktycznie takie oszustwo jest prawdziwe. Słowa klucz jest to kolejny wskaźnik wpływający na skuteczność. Często oszust dobiera takie słowa, które paraliżują naprawdę nas, y, obywateli, młodych ludzi, ale też seniorów. Jeżeli ktoś do nas dzwoni, przedstawia się za prokuratora bądź za y, funkcjonariusza Centralnego Biura Śledczego, nie jest to codzienna sytuacja i taki senior, który nie miał nigdy styczności z taką osobą, na pewno może poczuć strach oraz niepewność. No i kolejnym czynnikiem, takim ostatnim, jest to dobre przygotowanie. E, Oszuści wielokrotnie wykonują te telefony, znają swoją specyfikę pracy, znają schemat działania. Podsumowując pierwszą moją wypowiedź, mamy tutaj pokazane wskaźniki oraz czynniki wpływające na skuteczność oszustw. Emocje, presja czasu, słowa klucz, dobre przygotowanie.
Kolejnym zagadnieniem, jakim poruszymy, są to rodzaje oszustw oraz e, historia, od czego to się wszystko zaczęło. Drodzy Państwo, pierwsze takie zdarzenie, które miały miejsce we Wrocławiu, o których ja pamiętam, jeszcze będąc pracownikiem Wydziału Kryminalnego, były to e, zdarzenia e, na wypadek, na członka rodziny, gdzie jedna z osób e, miała wypadek, przede wszystkim to był e, wnuczek bądź wnuczka, mieli wypadek na Bielanach Wrocławskich i zawsze były to Bielany Wrocławskie. Nie wiem czemu, ale zawsze były to Bielany Wrocławskie. I dzwonił wnuczek, który mówił swojej babci, że miał wypadek i potrzebuje pieniądze na zapłacenie poszkodowanemu w wypadku. Były to bardzo małe kwoty na samym początku, były to kwoty rzędu dwóch, trzech tysięcy. Kolejne rodzaje oszustw możemy podzielić na sposób następujący. Na członka rodziny, czyli na wypadek, na zakup nieruchomości oraz na licytację. Na zakup nieruchomości oraz na licytację, e, oczywiście jest to wspólny mianownik tych dwóch zdarzeń. Chodzi o to, że wnuczek bądź wnuczka e, negocjują jakieś zakupy, mm, licytują jakieś zakupy i skończyła im się gotówka i potrzebują natychmiastowej pomocy finansowej, żeby móc dalej licytować zakup mieszkania bądź domu. Oczywiście przekazana jest legenda seniorowi, że na tym, na tej nieruchomości zarobi się bardzo dużo pieniędzy i oczywiście pieniądze zostaną w kilku, w ciągu kilku dni oddane seniorowi. Oszustwo na policjanta. Na czym te oszustwa polegają? Na numer stacjonarny seniora dzwoni oszust podający się za e, policjanta, za pracownika operacyjnego Wydziału Kryminalnego. E, podaje pełny stopień służbowy, imię, nazwisko, numer telefonu, ale też również takie informacje jak z jakiej jednostki jest, na, na którym piętrze pracuje. Te informacje tak naprawdę budują autentyczność tego zdarzenia. Mm. W kolejnej części rozmowy oszust przekazuje taką informację, że konto seniora jest zagrożone i potrzeba jest wypłacenia tych pieniędzy, bo senior straci oszczędności całego życia i może przelać te pieniądze na wskazane konto bądź wypłacić z, z banku swoje pieniądze i przekazać funkcjonariuszowi policji, który wpłaci na dane konto bądź schowa do sejfu prokuratury. Takie informacje otrzymuje senior od oszusta i tak naprawdę senior nie wie, czy dana historia jest autentyczna i w kolejnej części rozmowy oszust celem uwiarygodnienia danej historii prosi seniora, żeby wybrał numer sto dwanaście i połączył się z dyżurnym Komendy Miejskiej, który potwierdzi dane zdarzenie. I oczywiście senior wybiera ten numer sto dwanaście, jednak nie łączy się z dyżurnym Komendy Miejskiej Policji, ale słuchawkę przyjmuje kolejny oszust, który mm, potwierdza autentyczność tego zdarzenia. Skoro senior już e, potwierdził dane zdarzenie u dyżurnego Komendy Miejskiej Policji we Wrocławiu, e, tak naprawdę mm, zaufał tej osobie, dochodzi do przekazania tych pieniędzy. W dalszej części mojego szkolenia opiszę e, kolejny ten etap, e, jak te pieniądze zostają e, przekazywane. Mm, Kolejnym sposobem oszustwa na policjanta jest troszkę trudniejszy schemat, jest taka dwutorowość pracy. Na czym ten schemat polega? Na numer stacjonarny seniora dzwoni pracownik Poczty Polskiej, który informuje o danej przesyłce, informuje o aktualnych promocjach. Rozmowa trwa około dwóch minut, po czym się rozłącza. Następnie na, na numer stacjonarny seniora po chwili dzwoni oszust podający się za policjanta, za pracownika operacyjnego i przekazuje takie informacje, że przed chwileczką dzwonił do pani pracownik z poczty, to był oszust i teraz policja potrzebuje zatrzymać tą grupę przestępczą, zatrzymać te osoby, które dokonują tych oszustw. Ale niestety policja nie ma środków, nie ma funduszy na zasadzkę. Dlatego prosi e, oszust seniora o przekazanie danej kwoty e, policji na tą zasadzkę. No i senior oczywiście mm, e, wychodzi z założenia, że no policji trzeba pomóc, e, że policja na pewno te pieniądze e, odda. Oczywiście oszust tutaj tak samo manipuluje tą osobą, prosi seniora o wybranie tego numeru sto dwanaście. Schemat jest podobny jak w poprzednich zdarzeniach, czyli oczywiście senior nie łączy się z dyżurnym Komendy Miejskiej, tylko kolejny oszust potwierdza daną historię. Pieniądze są przekazane przeważnie z ręki do ręki bądź pozostawione w miejscu wyznaczonym.
Od czego zaczynają się te wszystkie oszustwa? Telefonista. Tak naprawdę jest to najważniejsza osoba w grupie przestępczej. Od tej osoby wszystko się zaczyna. Ona wymyśla tą daną historię, ona prowadzi tę, tą rozmowę, ona mm, tak naprawdę e, jest takim mózgiem całego tego zdarzenia. Jeżeli ona w dobry sposób e, przekaże informację seniorowi, e, a senior e, uwierzy w daną historię, jest szansa, że zdarzenie e, zostanie dokonane. Mm, Telefonista e, mówi zdecydowanym, pewnym głosem. Jest to osoba e, bardzo dobrze doświadczona, e, która skrupulatnie słucha rozmówcy i wykorzystuje informacje e, od, od seniora. Jeżeli senior pyta się na temat zdrowia, na temat inwestycji wnuczka, już oszust wie, że musi tę rozmowę prowadzić w tym kierunku. Jeżeli senior zapyta się, Adam to ty, już senior, już oszust wie, że ma na imię Adam i musi się podszywać pod Adama swojego wnuczka. Tak naprawdę jest to osoba, e, która poprzez e, wiele połączeń, e, wiele rozmów tak doprecyzowała swój sposób mówienia, że ciężko tak naprawdę odróżnić e, oszusta od, e, od prawdziwego policjanta, jeżeli rozpatrujemy tutaj sytuację zwykłą telefoniczną. Jeżeli senior jest niepewny swojego wnuczka, rozmówcy, ten oszust przekazuje takie informacje, że był chory, że jest przeziębiony, że ma chrypę i dlatego został zmieniony ten głos. Telefonista wybiera numery telefonów na podstawie książki telefonicznej, na podstawie imion, które świadczą, że osoba jest w starszym wieku, jak Apolonia, Helena, Józef. Zawsze dzwoni na numery stacjonarne, ale po chwili prosi ten numer komórkowy po tym, żeby dalej mieć łączność z seniorem, żeby tak naprawdę zablokować te dwa numery w trakcie tych rozmów, ponieważ mm, często bywa tak, że senior ma komórkę, no i może z, tego, z tej komórki zadzwonić do swojego wnuczka i potwierdzić dane zdarzenie. A jeżeli oszust ma te dwa telefony i naprzemiennie dzwoni do tego seniora, Tak naprawdę e, senior ma zablokowane e, dwa, dwa numery, no i ciężko mu się połączyć z, e, z rodziną, a oszust tak naprawdę wykonuje co parę minut tą rozmowę, co parę, e, e, co parę chwil, żeby senior cały czas był e, zajęty rozmową, a nie miał czasu na przemyślenie e, danej e, sytuacji. Oszust wypytuje seniora o zgromadzoną kwotę pieniędzy w domu, o ilość pieniędzy na danym koncie. To też może świadczyć o tym, że dane zdarzenie jest, nie jest autentyczne, no bo wydaje mi się, że często nie jest taką, taką częstą sytuacją, że do nas dzwoni wnuczek bądź wnuczka i wypytuje nas, ile mamy zgromadzonych pieniędzy na koncie. W dwa tysiące szesnastym roku miałem takie informacje przekazane przez oficera dyżurnego, jak jeszcze pełniłem służbę w Wydziale Wywiadowczym. Zostałem skierowany na jedno mieszkanie we Wrocławiu, gdzie była próba oszustwa. Podchodzimy do mieszkania ze swoim partnerem, pukamy do mieszkania, nikt tam nie otwiera, no pukamy, przy, idziemy wokół posesji, nikt tam nie, nikt, nikt nie wychodzi z naszego mieszkania. No i dzwonimy po nas po raz kolejny do dyżurnego, żeby zadzwonił do zgłaszającego i potwierdził dane zdarzenie. No ale dyżurny dalej się upiera, że osoba potrzebuje na naszej pomocy. No i po chwili otwiera drzwi senior, osoba w wieku około osiemdziesięciu lat. Byliśmy wtedy pracownikami po cywilnemu, okazaliśmy swoje legitymacje służbowe, przekazaliśmy informacje, z jakiej jesteśmy jednostki. Weszliśmy do środka. Była to osoba, która spędziła część swojego życia za granicą, osoba bardzo oczytana, wykształcona. I tak się składa, że miała dwóch synów, bodajże adwokatów, którzy też byli osobami wykształconymi. Senior znał kilka języków, ale najważniejszą rzeczą jest to, że był aktorem. Był aktorem i, i grał w teatrze, świetnie dopasowywał się do danych ról i po prostu umiał zagrać swoją rolę. I tak sobie siedzimy i rozmawiamy na temat tych oszustw, ale po chwili dzwoni telefon. No i Senior odbiera ten telefon, e, rozmawia z tym oszustem, ale widzimy z partnerem, że bardzo dobrze mu idzie, świetnie rozmawia, e, świetnie prowadzi tę rozmowę, e, przekazuje takie informacje, jakie chce usłyszeć, usłyszeć oszust, daje takie znaki, ton głosu oszust, ton głosu seniora jest jak gdyby taki lekko podniesiony, jak, gdzie czuć niepokój, ale tak naprawdę senior był spokojny, opanowany, mówi zdecydowanym, pewnym głosem. Tak naprawdę można powiedzieć, że już na początku tych rozmów tak naprawdę on nabrał oszusta, a nie oszust seniora. No i po chwili ten telefon się rozłączył. No i przekazujemy kolejne informacje seniorowi, jak to przebiega, jak te rozmowy są prowadzone. No i mija trzy minuty, kolejna rozmowa. No i wtedy oszust się zapytał, czy ktoś przyszedł do niego, ponieważ słyszy szczekania, szczekanie psa. No i senior oczywiście świetnie znał się na swojej roli i upewnia oszusta, że to nie jest jego pies, to jest pies sąsiadów i, i uspokaja tą osobę, która podszywa się za wnuczka. A zdarzenie miało miejsce, a zdarzenie było takie, jak mówiłem na samym początku, że jego wnuczka miała wypadek na Bielanach Wrocławskich i potrzeba, pamiętam, pięć tysięcy euro na zapłacenie poszkodowanemu, żeby nie zawiadomił e, policję. Ale tak się składa, że senior nie miał e, wnuczki, tylko miał, dwu, e, tylko miał jednego wnuczka. E, I już wiedział, że dana historia jest e, nieprawdziwa. Tych połączeń było bardzo dużo. Tak naprawdę co kilka minut dzwonił oszust e, z różnymi treściami. Od e, zwykłej rozmowy przez wypytanie, co u rodziny, jak remont mieszkania. I tak naprawdę te rozmowy trwały około dwóch, trzech godzin, zanim doszło do przekazania pieniędzy. Oczywiście oszust, który podawał się za wnuczka, za wnuczkę, powiedział na samym końcu, że niestety dziadku nie mogę przyjechać na dane miejsce, ponieważ jestem tutaj potrzebna, ale wyślę po odbiór tych pieniędzy swoją najlepszą przyjaciółkę, która te pieniądze odbierze. Wtedy senior bardzo szybko wymyślił, że bardzo dobrze, kochanie, może przyjechać twoja koleżanka, ale musi wejść do mieszkania, żeby podpisać takie oświadczenie, pokwitowanie odbioru tych pieniędzy. I tak naprawdę kilka tych połączeń, kilka tych minut trwały negocjacje.
czy wnuczka może wejść do tego mieszkania, czy te pieniądze zostaną wyrzucone przez okno, bo na samym początku ten, ta oszustka chciała, żeby senior wyrzucił pieniądze przez okno, no bo koleżanka nie chciała wchodzić do swojego domu mieszkania seniora. Ale po, kilka, po kilku negocjacjach została ustalona kwota, że senior powiedział, że nie ma pięć tysięcy euro, ale ma cztery tysiące euro i odbiór nastąpi w mieszkaniu po podpisaniu pokwitowania. I oczywiście trwało to około godziny, czekaliśmy, czekaliśmy na tą osobę. Oczywiście jeszcze w trakcie tej takiej ala zasadzki były rozmowy sprawdzające, czy senior nie ma zajętego numeru, czy nigdy do mieszkania nie przyszedł. Była taka historia, pamiętam, że senior musiał wyjąć pieniądze właśnie z tej koperty i, przeli- i przeliczyć, czy jest dana kwota ustalona. Oczywiście senior w myślach liczył i pamiętam, szeleścił gazetą, co, co jak gdyby wzbudziło zaufanie tego oszusta. No i tak naprawdę po kilku godzinach oczekiwania, około czterech godzin byliśmy na mieszkaniu, przyszła kobieta po odbiór tych pieniędzy. Oczywiście została ta osoba zatrzymana. E, tak naprawdę jej zadaniem był tylko odbiór tych pieniędzy, nie wiedziała, po co przyszła, do kogo przyszła, przynajmniej tak mówiła w pierwszej, w pierwszej, w pierwszych chwilach po zatrzymaniu. Tak naprawdę oszuści w tym momencie mieli niesamowitego pecha, ponieważ za, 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 dodzwonili się do byłego aktora. Tak naprawdę po całym tym zdarzeniu nasz senior mówił, że to była jego najważniejsza rola w życiu, e, którą zagrał. E, no i oczywiście skutecznie, ponieważ on nabrał tych e, e, oszustów. Potem była sprawa w sądzie. Niestety e, sprawczyni już na tę rozprawę nie przyszła. E, seniora e, poznałem, porozmawialiśmy e, sobie i tak dana historia przebiegała. Podstawowy schemat oszustw metodą na policjanta. Dzwoni telefon. Ktoś mówi, że jest twoim wnuczkiem, krewnym, coś się wydarzyło, wypadek, choroba, okazjonalny zakup. Pilnie potrzebne są pieniądze. Jeżeli nie masz pieniędzy, pada prośba o zaciągnięcie e, kredytu. Rozmówca się rozłącza, ale za chwilę dzwoni ponownie. E, Ktoś mówi, że trwa akcja policyjna, która pozwoli zatrzymać oszustów. Pada prośba o zachowanie wszystkiego w tajemnicy. Rozmówca prosi cię o przekazanie pieniędzy e, na przynętę celem zatrzymania tych osób. Pomogłeś, przekazałeś pieniądze, czekasz. Zostałeś oszukany metodą na policjanta.
Policja ostrzega. Funkcjonariusze operacyjni nigdy nie informują osób postronnych o swoich czynnościach operacyjnych. Jest to informacja poufna. Następnie policjanci nie potrzebują środków pieniężnych od seniorów na zasadzkę. Na dane czynności mamy swoje pieniądze oznakowane, przygotowane do tego rodzaju akcji. Nasze konta bankowe oraz sejfy nie są przygotowane na otrzymywanie od seniorów pieniędzy. Nie przechowujemy takich pieniędzy. Jestem przekonany, że pieniądze zgromadzone na Państwa kontach są bezpieczne, są ubezpieczone. Kontakt z policją. Zapraszam do kontaktu ze mną. Jeżeli Państwo potrzebujecie szczegółowej prelekcji, szkolenia dla seniorów oraz dla kadry, która się opiekuje seniorami. Takie szkolenia mogą, mogą się odbyć u nas w Komendzie Miejskiej Policji we Wrocławiu bądź u Państwa. Przekazuję swój numer telefonu czterdzieści siedem osiemdziesiąt siedem sto dwadzieścia sześć sześćdziesiąt cztery. Proszę o kontakt telefoniczny, umówimy spotkanie, porozmawiamy, przekażę te naj-, najważniejsze informacje odnośnie oszustw i bezpieczeństwa osobistego seniorów. Na platformie YouTube, na kanale Komendy Miejskiej Policji we Wrocławiu e, mamy nagranych e, wiele szkoleń na temat bezpieczeństwa seniorów, ale, ale też i nie tylko. E, mamy materiał odnośnie rowerów oraz jak zabezpieczyć swój pojazd przed kradzieżą. Gorąco zachęcam do zapoznania się z materiałem. Dziękuję za spotkanie, dziękuję za wysłuchanie mojego szkolenia. Następne szkolenie planujemy już w kwietniu, w pierwszy poniedziałek miesiąca. Serdecznie zapraszam.